Dzień dobry, dzisiaj pokażemy wam jedne z naszych ulubionych dań z dzieciństwa.
Cofniemy się do przeszłości i pokażemy wam, jakie jedliśmy dania kiedyś.
Ja mam naprawdę ciekawą rzecz i jest to rzecz, której nie jadłem od czternastu lat. Jak byłem dwunastolatkiem, ostatni raz to zjadłem.
Ale my jesteśmy starzy!
No, jesteśmy starzy.
Ja jadam jeden przepis często, a drugi w sumie dawno też nie jadłam.
Ile czasu zajmą twoje rzeczy? Moja zajmie długo. Dlatego może zacznijmy od mojej. Moja będzie się piekła i w tym czasie przetestujemy twoje.
Dobra.
Więc tak, moi drodzy, mój tata, od kiedy byłem malutki, robił paprykę nadziewaną mięsem mielonym.
Nie brzmi to przekonująco.
Przepyszne danie, kochałem je. Ale dlaczego nie jadłem od czternastu lat? A to dlatego, że raz mój tata zrobił je w nocy, przygotował na następny dzień i ja o drugiej w nocy z tatą jadłem je. Zamiast na następny dzień je zjeść, to jadłem je o drugiej w nocy i później i się rozchorowałem.
I się rozchorowałeś.
Całą noc do wieczora wymiotowałem, miałem rozwolnienie i w ogóle wszystko. I w tamtym momencie tak się do tego zraziłem, że przestałem to jeść. I wydaje mi się, że ten uraz już mi przeszedł, ale nigdy nie pomyślałem o tym, żeby to danie zrobić. Dlatego spróbujemy teraz je zrobić i posmakujemy je. I być może będziemy jedli, bo przy okazji to jest naprawdę dobry obiad.
Się okaże, czy jest dobry, czy po prostu wtedy ci smakowało.
Znaczy też mój tata wtedy je robił, ja go pewnie tak samo nie zrobię, nie? Znalazłem fajny przepis w internecie i właśnie z niego skorzystamy. Zabieramy się za robotę. Tak prezentują się składniki na nasze danie i teraz tak, pierwsze co? Trzeba wstawić ryż.
Dobra, ile ryżu?
No, wstaw troszkę tylko. Teraz tak, trzeba pokroić cebulę i trzeba pokroić ząbek czosnku.
Ja mogę się zająć cebulą.
A ja czosnkiem.
Używamy gadżetów.
Chcesz siekaczkę użyć? No tak, możemy użyć, pewnie.
Ile tej cebuli?
No tak pokrój połowę, no.
O, jest idealnie.
Jest perfekcyjny. Bierzemy od razu patelnię i smażymy. Tak naprawdę przygotowanie tego nie jest jakieś ultra długie. Piecze się to czterdzieści minut. Także przygotowanie to jest dwadzieścia, a pieczenie to jest czterdzieści około. Więc pierwsze co, wlewamy na naszą patelnię oliwę z oliwek. Czekamy, aż ona się rozgrzeje. Teraz tak, dodajemy to. Możesz to mieszać regularnie.
Zapomniałam, że nie mam soczewek. Pieczę.
Najgorzej. Teraz tak, jak to się zarumieni, od razu wrzucamy mięso mielone. Ej, serio, nie ma przy tym dużo roboty. Ja jakby nie pamiętałem, jak to się robi. Szukając przepisu, patrzyłem bardziej na opinię niż na to, ile to trwa. Nie jest aż tak źle. Serio łatwa rzecz do zrobienia. Mam nadzieję, że będzie tak samo dobra jak w czasach dzieciństwa.
Musisz mi powiedzieć, kiedy jest zarumieniona, bo ja nie patrzę.
Aż tak cię bierze?
No, jest tak mocna.
O kurde. Jeszcze co do przepisu, generalnie jest on na cztery papryki. My robimy tylko jedną, no bo nie wiadomo, czy będzie nam to smakować, zresztą nie jesteśmy głodni, jest wieczór i tak dalej. Dlatego też nie mówię wam dokładnych proporcji, jakie dodaję, tylko wkleimy wam w opisie przepis, z którego skorzystaliśmy. Jeżeli okaże się, że jest dobry, bądź będziecie chcieli go przetestować, to po prostu będziecie mieli go podlinkowanego. Myślę, że tak najlepiej zrobić, bo ja tutaj dzielę proporcje na cztery i jakoś tak czasem, wiecie, czegoś dodaję na oko więcej, na oko mniej. Dobra, jest zeszklona. Dodajemy teraz mięsa. Jeżeli chodzi o przyprawy, no to ja klasycznie dodaję sól, pieprz, paprykę ostrą. Papryki słodkiej nie muszę dodawać, bo mamy tutaj paprykę. I ewentualnie jeszcze jakiś czosnek granulowany dodam i to jest wszystko. Chociaż w przepisie jest tymianek i kurkuma. A ja nie lubię smaku tych ziół. Także nie dodajemy, no. Znaczy kurkuma to nie zioło, no ale tych przypraw.
Już posiku.
Patrzcie Skipera.
Ja też chcę siku, wpuść mnie.
<laughs> Skiper za każdym razem, jak ktoś was jest w łazience, to stoi pod drzwiami i chce wejść do środka.
Ucieka zawsze, jak robię dwójkę. Tak ktoś lubi siedzieć tu.
Nie dziwię się, że wtedy ucieka. Też bym uciekała.
Nie no, bo siusiu to jest taki idealny moment, żeby go pogłaskać, nie? Siadasz sobie na kibelku, a on do ciebie podchodzi i chce, żebyś go głaskał. Tak, siadam na kiblu, jak robię siusiu. Ale tylko w domu. U siebie w domu. U kogoś innego stoję. Dobra, nasze mięso dochodzi. Ryż już jest gotowy, możesz ryż odcedzić, a ja się zajmę tym. Teraz tak, do tego mięsa dodamy sobie koncentratu pomidorowego. Pyk. Mieszamy to sobie pięknie, ładnie.
Mam wstawić już piekarnik?
Możesz wstawić na dwieście stopni, no. Teraz dodajemy ryż, tylko mamy go trochę dużo. O, coś takiego. Ogólnie wiecie, ja mam bazę przepisu, ale ponownie powtórzę, ja dodaję wszystkiego na oko, bo robię mniejszą porcję. Ale pamiętam mniej więcej, jak to wyglądało, jak tata to robił. I tak kojarzę właśnie, że tak wyglądała proporcja ryżu i mięsa. Jak wy będziecie robić to z przepisu, może okazać się, że ta proporcja jest zupełnie inna. Ale ja tak kojarzę, że tak to właśnie mniej więcej wyglądało. Ja bym chciał to posmakować. Dobra, odstawiamy to teraz, żeby sobie trochę ostygło. Jak ostygnie, dodamy do tego jajko, a tymczasem weźmy się już za naszą paprykę. Z naszej papryki odkrajamy górę, tak żeby była ona w jednej całości. O tak. To będzie nasza pokrywka. Wygrzebujemy całe wnętrze, żeby nie było żadnej pestki. Najlepiej jest jeszcze wyciąć to białe coś, tak trochę.
Takim wielkim nożem.
No właśnie, może niekoniecznie takim wielkim nożem, ale wystarczy, że zapamiętacie to, żeby to wyciąć. Dobra, papryka jest piękna, pusta w środku. Kroimy sobie plasterek pomidora. No dobra, jak to trochę nam ostygło, to weźmiemy nasze jajko, tylko ja teraz to jajko zbełtam, żeby dodać mniej niż jedno.
Zbełtasz je?
No tak się mówi, nie? Bełtać jajko.
Rozbełtać. Bełtać to się mówi, że się wymiotuje.
A, okej, no to rozbełtam to jajko.
No ja bym dodała taką łyżkę.
No ja dałem trochę więcej mięsa, mięsa raczej jest ponad plan. Ugh. Jedna, druga i jeszcze trochę. Teraz to porządnie sobie wymieszamy. No i co? I faszerujemy naszą paprykę.
Mogę ja?
Mhm, faszeruj.
Czyli to po prostu wkładam do środka?
Wypełniasz ją.
Ale beka.
A, poczekaj, stój, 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 stój. Cofnij, wysyp. Zapomniałem. Wnętrze papryki trzeba doprawić trochę solą, trochę pieprzem i skropić trochę oliwą. Teraz najlepiej to tak sobie rozjeździć te wszystkie przyprawy palcem w środku. I teraz możesz faszerować.
Dobra, dzięki. Ale śmiesznie, nigdy czegoś takiego nie robiłam. Tak do pełna, pełna?
Tak, żeby było na plaster pomidora, no ale tak prawie do pełna, no.
Serio, nigdy niczego nie faszerowałam.
Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Dobra, styknie. Teraz dajemy na wierzch pomidorka. Troszkę jeszcze go dosalamy.
Tyle?
Tak. I całość zamykamy, żeby nam się pięknie pod pokrywką robiło. Kładziemy na blachę i wrzucamy na trzydzieści pięć minut do piekarnika. Potem ściągamy to, obsypujemy serem na pięć do dziesięć minut i będzie gotowe.
O, to jest coś, co lubię.
Także to wlatuje do środka.
I możemy brać się za twoje przepisy.
Więc jeżeli chodzi o moje dania z dzieciństwa, to one są po prostu podstawowe. Ja jadam tak, naleśniki, chleb z serem, frytki i ziemniaki z sosem.
I kurczaka.
Tak. Chociaż był taki moment, że w ogóle nie jadłam mięsa, jadłam tylko, jak był obiad, to jadłam tylko ziemniaki z sosem i nic więcej.
No dobra, ale co? No bo wiadomo, ja też mam dużo rzeczy, nie? Takich z dzieciństwa, na przykład zupa pomidorowa to też była taka rzecz, którą zawsze się jadło. Albo kanapka z serem i z dżemem. Ale wziąłem taką rzecz, która najbardziej utkwiła mi w pamięci.
No to ja, jak zamykam oczy i myślę o dzieciństwie, to myślę o chlebie w jajku.
To jest coś, co Ola robi do dzisiaj, ja tego na przykład nie lubię.
Tak, no kocham chleb w jajku na słodko. Na słono jest moim zdaniem niedobre.
Na słodko. Dla mnie to jest hit w ogóle, totalny.
Tak, no chleb z jajkiem z cukrem. No i Paweł mi tu już przygotował jajko. Tak.
Idealnie, wiedziałem, że będziesz to potrzebować. Ja w międzyczasie w ogóle, widzowie, wziąłem sobie łyżkę farszu. Ten farsz jest totalnym kozakiem. Wyszedł mi dziesięć na dziesięć. A papryka będzie pyszna. Posmakuj se, no. Będzie ci smakować.
O, chciałem potajemnie. Zajebiste.
Dobre, nie?
Jem.
Zupa.
Jak już mamy jajko, to wyciągamy chleb. Może być świeży, może być też stary. Ze starym smakuje nawet lepiej. I bierzemy sobie kromkę i wkładamy do jajka. Obtaczamy, wyciągamy patelnię, opryskujemy patelnię trochę olejem. Wrzucamy to na patelnię i smażymy z jednej i z drugiej strony.
I to tyle. Potem tylko dodajemy cukier i to już będzie wszystko, widzowie. To jest cały przepis.
Tak, dokładnie. Dajcie znać, czy jedliście to, bo ja na przykład kocham.
No to tak jak się jadło chleb z masłem i z cukrem. Ja na przykład tak jadłem.
O, to ja też tak jadłam.
No, ale jakoś tego nigdy nie jadłem i teraz jak smakuje to od ciebie, to mi to totalnie nie siada.
No. To jest właśnie to, że jesz to od dzieciaka i to ci się tak wpaja, że to jest dobre, że jesz to już dalej.
Tak. No tak jest z wieloma rzeczami, nie?
No.
Dlatego warto dzieci od małego uczyć owoców i ryb. Na przykład Julek uwielbia owoce.
Ryby tak średnio.
Ryby średnio akurat, moja mama próbowała, akurat mu nie siadło, ale znam też wiele dzieci, które na przykład właśnie rodzice dawali i dla dziecka to jest normalne.
No. Tak.
A mi na przykład mama nie dawała ryb i nie lubię.
Nie lubisz. O. I odwracamy sobie. Czek.
Wygląda trochę jak tost z serem na pierwszy rzut oka, nie?
Jeszcze jak te ranciki się tak trochę przypieką i są takie chrupiące, to jest po prostu coś pięknego.
Niesamowite.
Ale pamiętam, jak pojechałam pierwsza z mamą do taty, do Anglii i no jeszcze tam nie mieszkaliśmy, tata tylko tam mieszkał. Mama się pytała, co chce na kolację, powiedziałam, że chleb w jajku i wszyscy ludzie, bo tam była jakaś impreza, byli w szoku, że ja w ogóle coś takiego jem.
Muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Gratisową. To jest też taki smak dzieciństwa. Nie jadłem tego z dwudziestu lat.
Ale łatwe?
Mega łatwe. Zrobię to w dwie minuty.
Okej.
Zrobię to teraz w międzyczasie, dobra? Już zacznę robić.
Dobra. Kogiel mogiel? Nie, nie zjem.
Tak.
Nie zjem.
Czemu nie zjesz?
Nie zjem.
A ja zjem.
To ty zjesz, ale ja nie smakuję.
Czemu nie?
Nie posmakuję ci surowego jajka.
Był taki moment, kiedy w dwa tysiące ósmym albo szóstym roku przyszła ptasia grypa, czy coś takiego. Coś było związanego z jajkami i przestali wtedy wszyscy to jeść. Cała rodzina u mnie to jadła. Wszyscy jedli kogiel mogiel.
Okej.
I nagle jak była ta choroba, która była związana właśnie z jajkami, i po prostu przestaliśmy to jeść. I od tamtego momentu tego nie jadłem.
Nie, ja, ja, mi to nie przyjdzie przez gardło, ja nie zjem, Paweł.
No są dwa żółtka i cukier wymieszane generalnie, także widzowie, to nie ma nic nadzwyczajnego, nie?
Dobra, moje już jest gotowe. Obsypujemy to cukrem i zajadamy.
Daj gryza.
Mmm.
To smakuje przez sekundę jak placek ziemniaczany z cukrem. Ale po chwili czujesz ten chleb i to już czujesz, czujesz to jajko. W sensie na pierwszy gryz jest jak konsystencja placka z cukrem.
Mhm.
I może dlatego mi to nie pasuje. Bo placki z cukrem to też, są, to też jest taka rzecz, którą się jadło za dzieciaka. Dla mnie tylko cukier pasuje właśnie albo na placek, albo na masło. Na nic innego. Dlatego mi to nie smakuje.
Ja uwielbiam. I często sobie robię na śniadania.
Ty tu chleb z cukrem, ja tu kogiel mogiel. Ja pierdzielę, się jaram. Trzy łyżki cukru białego. Trzy łyżki.
Ja bym chyba nigdy w życiu nie wypiła jajka surowego.
To nie jest tak, że ty to pijesz. Dodajesz do dwóch żółtek aż trzy łyżki cukru. Tylko ja nie wiem, czy ja nie wziąłem za małego kubka. Wziąłem za mały kubek. Powinien to w misce zrobić. Przerzucam to do miski. I w tym momencie to bełtamy. Yy, jak to mówimy?
Rozbełtać trzeba to.
Rozbełtujemy. Ja! Dobra, mamy to. Kogiel mogiel. Uwaga, uwaga. Mmm, to jest ten smak. Zajebiste. Zaufaj mi.
Nie. Nie posmakuje Paweł.
Nie czujesz tu w...
Paweł nie chce smakować. I tak nawet jak posmakuje, to powiem, że jest niedobre.
Niemożliwe.
Nie.
To jest niemożliwe, żeś powiedziała, że to jest niedobre.
Nie chcę, Paweł.
Jadłeś kogiel mogiel?
Nigdy.
Chcesz posmakować?
Dobra, znaczy słodkie.
Fajne jest. Posmakujesz czy nie? Nie chcesz?
Nie chcę.
Dobra, to jest zostawię do później. No dobra, dawaj kolejny twój przepis.
Więc teraz będziemy robić naleśniki.
Takie zwykłe?
Takie zwykłe.
Z dżemem?
Nie.
Z czym?
Zobaczysz. Zrobię po prostu ciasto w Thermomixie, żeby po prostu były jakiekolwiek, bo nie mam jakiegoś swojego sprawdzonego przepisu na naleśniki.
Mhm.
Po prostu zrobię w Thermomixie i e, widzimy się, jak ciasto będzie gotowe.
Jak Ola zaczęła robić ciasto, to sobie gadaliśmy i tak się zagadaliśmy, że przychodzę tutaj, patrzę, a Ola smaży naleśniki.
Tak. I już kolejne się smaży.
O kurde! O kurde! Spaliłem paprykę.
No nie gadaj.
Zagadaliśmy się, minęło pięćdziesiąt minut.
Ej, a ile miał minut? trzydzieści?
trzydzieści. Patrzcie to.
O kurde, ale jak?
Dobra, ale wnętrze będzie jeszcze do zjedzenia. Uratujemy to jakoś, chociaż posmakujemy. Daj coś, żeby to wyciągnąć. Przyszedł Max i nas zagadał.
Przypadkiem!
Nie no, zjarała się z jednej strony tylko.
Ale tylko z jednej strony, z drugiej jest git. No i sera nie daliśmy na wierzch, nie?
No.
Ty pamiętam ten zapach. To jest ten zapach.
Czy to jest ten smak?
Szczerze, sam farsz na patelni smakował dużo lepiej.
Jest okej, ale czy bym to jadła?
Nie no, z papryką jest pyszne.
Za dużo jest tej skóry, tej papryki i ona mi się strasznie przykleja wszędzie. Nie lubię skóry, ja na przykład często w pomidorach też ściągam skórę.
Dobre jest.
Jest dobre, ale nie byłby to mój faworyt.
Gdybyśmy to krócej podtrzymali, to jest duża szansa, że papryka byłaby lepsza.
Mhm.
No zagadaliśmy się. Czasem tak bywa. Pierwszy taki nasz fuck up na tym kanale.
No.
Musiał kiedyś nastać. Spoko papryka. Na pewno zrobię to i zaproszę tatę tak czy inaczej. Tylko wtedy będę pilnował, żeby tego nie zjarać. Dobra, co z twoimi naleśnikami?
No, zrobione są.
No to opowiadaj, co, co ty chcesz do nich dodać, bo nie chciałeś nam zdradzić. Niech zgadnę. Zrobisz naleśnika z nutellą.
Nie. Okej, historia, nie? Jak mieszkałam w Anglii, to przyjeżdżałam na każde wakacje do Polski.
Mhm.
Każde wakacje spędzałam w Polsce. I Marty babcia robiła nam naleśniki Z lodami.
Jak z lodami.
Z lodami i z bitą śmietaną u góry. To jest po prostu smak wakacji dla mnie. I nie jadłem tego tak dawno.
To dawaj, zrób to. Ja ogólnie nie jestem fanem lodów do ciast, do jakichś deserów i tak dalej. Zawsze mówię, nie, że nie chcę loda czy coś.
Tak, a ja wtedy po mówię Pawłowi, żeby wziął i ja wtedy wyjadam ten lód od niego. Kiedyś były takie lody w takiej folii, tylko że bez wafelka. Nie mogłam ich nigdzie znaleźć.
W kostce.
No.
Nie pamiętam, jak on się nazywał. Śnie... Nie.
To jest Śnieżka.
To jest Śnieżka.
Śnieżka...
Śnieżka jest wafelkiem. Kalipso!
Kalipso!
O, kalipso!
No, nie mogłam ich nigdzie znaleźć.
Truskawkowe kalipso były pyszne zawsze.
Śmietankowe albo karmelowe najlepsze.
Nie, truskawka.
Ale do tego śmietanka. Więc muszę ściągnąć wafelka, bo to musi być bez, bez wafelka.
No to weź go nożem.
O, dobry pomysł. Kiedyś mi to smakowało. Jestem ciekawa, czy dalej będzie to taki dobry smak, jak pamiętam w głowie.
No masz, co teraz?
Nie, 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 nie.
Całe to?
Musisz pokroić na takie kawałeczki i ułożyć na jednej połówce.
I co dalej?
Po prostu zamykamy i dajemy bitą śmietanę. Bo daj mi najpierw posmakować, czy to jest ten smak. Mhm, mhm.
No ciężko, żeby to nie był ten smak, nie? To jest taki raczej przepis nie do popsucia.
Nie będzie ci smakować, ale to jest po prostu smak dzieciństwa.
Mieliśmy zupełnie różne dzieciństwa.
To prawda.
Nie, nie smakuje mi to.
No.
Mimo że nasi rodzice są z tego samego osiedla.
To jakby, z-, no, niedaleko mieszkali siebie.
Ale mój tata nawet kojarzy swoją mamę.
Mamy kojarzą się bardziej, tak, no.
Czy mamy się kojarzą, no. Także mimo bliskości, jakby tego samego osiedla wręcz, jesteśmy zupełnie inaczej wychowani. Nie, to mi nie smakuje, nie zjadłem tego.
No, to jest pychotka.
Zjem se z dżemem. Dla mnie naleśniki z dżemem to też jest taki smak dzieciństwa, powiedzmy.
To. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy wam nasze dzieciństwo.
Dajcie znać w komentarzu, co z tego jedliście, a być może coś przetestujecie, na przykład paprykę. Uważam, że warto, bo mimo że nam niestety nie wyszła, to z pewnością ten przepis jest dobry, no bo sam farsz wyszedł dobry, nie?
I napiszcie w komentarzu wasze top danie z dzieciństwa.
O, my idziemy zjeść sobie naleśniki z dżemem, wy za to idźcie subskrybować kanał, widzimy się już niebawem, pa, pa, cześć.
Pa!